Dzień dobry, cześć i czołem. Mój garaż znowu stoi przed wami otworem? Cześć, <laughs> witajcie w moim garażu. Dzisiaj po raz kolejny zajmiemy się teatrem cieni i pokażę wam w tej pierwszej warsztatowej części, jak zrobić lalki z elementami ruchomymi. Jedziemy. Do wykonania naszych lalek cieniowych z ruchomymi elementami będziemy potrzebować patyczków szaszłykowych, kilku spinaczy biurowych, taśmy klejącej. Ja mam tutaj fragment skakanki, jest to plastikowa skakanka, taka zwykła. I y, oczywiście nożyczek. I y, pewnie myślicie, że znowu się będę męczył z klejem. Nie! Nie będę dzisiaj używał kleju, będę używał taśmy klejącej. No, więc zaczynamy. Na początku zajmijmy się wycięciem y, postaci. O, mamy gotowy korpus naszej y, pierwszej postaci. E, teraz odmierzymy sobie fragment skakanki. Niech to będzie tyle na przykład. Chodzi o to, żeby ta ręka była mniej więcej proporcjonalna do, do korpusu naszej postaci. Ok. Dobra. Wyciągamy taką żyłkę, która tutaj była we wnętrzu naszej, e, naszej skakanki. No i pozostaje tylko tą rękę w odpowiednim miejscu przykleić. Z jednego z naszych patyczków szaszłykowych zrobimy sobie gabit naszej postaci. Rączka naszej postaci, ruchoma, już jest przytwierdzona. I teraz drugi sposób, jak uruchomić nasze lalki w teatrze cieni. Do tego sposobu użyjemy sobie spinaczy biurowych. Więc po raz kolejny wycinamy postać. To będzie postać, którą mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, w odcinku o koronawirusie. I ponownie część nieruchoma naszej lalki, korpus już gotowy. Ja bardzo chciałem, tak sobie wymyśliłem, żeby ta postać ruszała ustami. Dlatego Hmm? O! Usta naszej postaci będą ruszały się mniej więcej w ten sposób. Skorzystam sobie z patyczka szaszłykowego, żeby zrobić dziurę. Wyginamy sobie spinacz biurowy, prostujemy go z jednej strony, żeby on nam tylko przez tą dziurkę przeszedł. Dobra. Z tej strony możemy go przykleić. Potrzebujemy jeszcze w naszej szczęce zrobić dziurkę w dobrym miejscu. Będzie to to miejsce. Z tej strony zaginamy nasz klips biurowy, tak ażeby nasza szczęka nie ruszała się też za bardzo, no bo przecież nie o to nam chodzi. E, I gabit czempury. Wykonamy go sobie w ten sposób. Plasterek taśmy klejącej przyklejam do naszego patyczka szaszłykowego. Drugą część przyklejam do ruchomej części naszej postaci. Dobra. Teraz będziemy potrzebować jeszcze jeden plasterek. O, mniej więcej taki sam. Odklejamy ten fragment, który teraz przykleiliśmy i przestawiamy patyczek na drugą stronę i zaklejamy drugą stronę. O. W ten sposób patyczek nam lekko odstaje i pomaga nam manewrować podczas animacji. Moi drodzy, jak widzicie, ekran już stoi. Wszystkie lalki są przygotowane, a więc pozostaje mi tylko zaprosić Państwa na bajkę pod tytułem Muzykanci z Bremy. Zapraszam.
Ah. Oh. Oh. Hmm? Hmm. Hmm?
Opa. Hmm? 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 Oh,
Huh?
Huh?
Hmm? Hmm? Hmm?
La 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 la.
Hmm? Hmm? Huh?